Tu w Berlinie padło dziś bardzo wiele słów, wiele mówiono o konieczności godnego upamiętnienia ofiar drugiej wojny światowej, wiele mówiono o winie Niemiec, wiele mówiono także o tym, by patrzeć w przyszłość, by wspólnie budować wzajemne relacje, by także wspólnie budować zjednoczoną Europę. Występowali między innymi były minister spraw zagranicznych Niemiec Heiko Maas, występował burmistrz Berlina, była obecna minister kultury i dziedzictwa narodowego, minister kultury i mediów Niemiec. I dziś, tak jak powiedziałem, to było wiele słów, które mogłyby wskazywać na, na dobre, a nawet bardzo dobre relacje z naszym zachodnim sąsiadem. Problem w tym, że dziś tu i w tym miejscu nie padły słowa, które mogłyby w sposób realny spojrzeć na zadośćuczynienie, którego Polska oczekuje od Niemiec, którego Polacy oczekują w kontekście kolosalnych zniszczeń, których doznaliśmy w czasie drugiej wojny światowej. Tego wszystkiego zabrakło i dopóki to tutaj nie nastąpi, dopóki na przykład przy okazji odsłonięcia finalnej wersji pomnika, bo ten, który Państwo widzicie, to pomnik tymczasowy, dopóki nie pójdą za tymi deklaracjami o wzajemnej współpracy i przyjaźni jakieś realne działania związane z zadośćuczynieniem Polsce, no to takie miejsca będą tylko miejscami, których w okolicy niemieckiego Reichstagu jest naprawdę wiele więcej. Paweł Błoch.
Podczas drugiej wojny światowej Niemcy wymordowali blisko sześć milionów obywateli drugiej Rzeczpospolitej. Polska została zrujnowana. Niemcy do dziś nie wypłacili nam należnych reparacji. Teraz jako rekompensatę postawiono głaz, który ma uczcić polskie ofiary drugiej wojny światowej. Głaz postawiono przed niemieckim parlamentem. Ma być to jedynie rozwiązanie tymczasowe. Na miejscu skały ma powstać muzeum. Ale kiedy? Tego nie wiadomo. Co z reparacjami? Również cisza.
To pierwszy krok do zadośćuczynienia. Zadośćuczynienie musi nadejść, natomiast pomniki są po to, żeby pamiętać. Po to, żebyśmy nigdy nie zapomnieli o historii i o tym, co się wiąże.
Obecnym na miejscu przedstawicielom Koalicji Obywatelskiej podoba się niemiecki głaz. Ich zdaniem jest to piękny symbol.
I dla mnie ona jest mega symboliczna. To jest bardzo, znaczy ja, to jest mój... E, to jest kwestia gustu, komuś się może podobać, komuś nie, natomiast rzeczywiście do mnie to mówi, do mnie to przemawia, jest nieprzesadzone, jest bardzo dające zadumę właśnie forma i tego, i tego drzewa, i tego kamienia. No, Wzruszam się, jak to widzę.
I to miejsce.
I to miejsce, bardzo symboliczne miejsce z widokiem takim, jakim jest.
Nie wszyscy jednak byli chętni do rozmowy. Przewodniczący polsko-niemieckiego zespołu parlamentarnego poseł Marek Krząkała, nie mając argumentów, zaczął uciekać przed naszym reporterem.
Panie przewodniczący, czy mogę zadać pytanie? Chcę, zap- chcę zapytać, ale chcę, ja nie mam z panem żadnych doświadczeń i chciałbym zadać panem, panu po prostu pytanie.
Dziękuję, nie będę z panem. Ja też z panem. Nie uznaję Republiki za telewizję.
Ale dlaczego pan nie uznaje?
Dziękuję. Dziękuję.
Przyjechaliśmy, żeby przekazać informację o ważnym wydarzeniu. Panie przewodniczący.
Instytut Strat Wojennych powołany przez rząd Prawa i Sprawiedliwości oszacował, że Polsce należy się ponad sześć bilionów złotych reparacji wojennych. Niemcy udają, że sprawy nie ma i postawili kamień. Przeciwko tej bucie w Berlinie protestował Ruch Obrony Granic.
Tych ludzi stać tylko na trzydziestotonowy kamień postawiony tutaj e, w tym miejscu. Przecież to jest, to jest hańba, to jest pokazanie. Niemcy pokazują nam w ten sposób, jak bardzo z nami się nie liczą, jak mają nas głęboko w poważaniu, jak gardzą nami po prostu. To jest coś niewyobrażalnego.
Ten pomnik to jest jakby obraza dla narodu, dla Polaków. Tu wkoło w tym parku to jest pełno takich kamyczków leży i pieski siusiają na te kamyczki.
Warszawa pamięta, a te kamienie, które nam zostawili po swojej nieprzyjemnej wizytacji, to właśnie jest taki symbol, że jak tutaj widzimy, czyli kamieni kupa zostawili nam w Warszawie, w całej Polsce, zrujnowali, zabili wszystkich naszych bliskich i nie zostawili praktycznie nic, tylko te kamienie.
Ten kamień to jest taki, jakby Niemcy chcieli sobie z, kamień z sumienia zrzucić. Ale to dla nas to nie jest symbol pojednania, zadośćuczynienia. To jest, to jest właśnie tym bardziej jeszcze, to jest symbol i, i, kpienia sobie z nas Polaków.
Ucieczka od odpowiedzialności za drugą wojnę światową jest jednym z priorytetów państwa niemieckiego. W ich narracji winę za zbrodnie ponoszą bliżej nieokreśleni naziści, a Niemcy byli ofiarami, więc reparacje, które byłyby namacalnym przyznaniem się do zbrodni, nie mogą zostać wypłacone.
Nigdzie nie jest zapisane, że polskie ofiary zbrodniczej, rasistowskiej, antypolskiej polityki zostały zrehabilitowane. To jest bardzo istotne. Nie ma żadnych, w żadnych oświadczeniach niemieckiego rządu, nie ma kompletnie, że miała być rehabilitacja polskich Polaków, którzy zostali zamordowani na przykład na, na, na podstawie rzekomych wyroków.
Profesor Musiał zwraca uwagę, że jest to sprawa kluczowa, bo cały czas z niemieckiej perspektywy polskie ofiary zostały zamordowane zgodnie z prawem, a to uniemożliwia jakiekolwiek odszkodowanie.
Niemcy nie pokazują żadnej gotowości tutaj do w jakiś sposób odszkodowania, zadośćuczynienia indywidualnie czy zbiorowo. Nie ma takiej gotowości i nie widzę na razie po stronie niemieckiej jakichś prób prób porozumienia w tej sprawie.
Sytuacji nie poprawia na pewno polska minister edukacji Barbara Nowacka, która na obchodach w Auschwitz-Birkenau mówiła przed całym światem o polskich nazistach.
Na terenie okupowanym przez Niemcy polscy naziści zbudowali obozy, które były pra- obozami pracy, a potem stały się obozami masowej zagłady.
Potem były tłumaczenia, że to było przejęzyczenie, że nie o to chodziło. W takim razie nie po słowach, a po czynach ich poznacie. A od czasu, kiedy władzę w Polsce przejęła koalicja pod wodzą Donalda Tuska, państwo zrezygnowało ze starań o reparacje wojenne.
W sensie formalnym, prawnym, międzynarodowym kwestia reparacji została zamknięta wiele lat temu.
Gestów i symboli poddańczej polityki względem Niemiec jest znacznie więcej. Sabotowanie centralnego portu komunikacyjnego, opóźnienie budowy elektrowni jądrowej czy odejście od stworzenia drogi śródlądowej na Odrze – to wszystko wpisuje się w niemiecką rację stanu.
Jego polityka, ale też całego tego obozu Platformy Obywatelskiej to jest polityka pełnej uległości, pełnej białej flagi we wszystkich aspektach jakby polityki państwa, polityki historycznej, społecznej, gospodarczej, ekonomicznej. Niemcy robią to, co chcą z Polską i z rządem Tuska.
Należy również pamiętać o wyrzuceniu z Muzeum drugiej wojny Światowej świętego Maksymiliana Kolbego, błogosławionej rodziny Ulmów i rotmistrza Pileckiego, którzy są przykładami niemieckich zbrodni. Równolegle z podstawy programowej usuwani są polscy bohaterowie, a pod niemiecką jurysdykcją powstaje wspólny polsko-niemiecki podręcznik do historii. Dlatego ten głaz stał się smutnym symbolem postawy rządu Donalda Tuska do Niemiec. Paweł Błoch, Republika.